Jeśli wybierasz się na urlop i szukasz lekkiej, zabawnej historii, która cię odpręży, którą chętnie zabierzesz ze sobą w podróż, to jest to książka, którą napisał Alek Rogoziński pod tytułem Zbrodnia w wielkim mieście. Książka ta opowiada historię trzech kobiet, które pracują w wydawnictwie. Podczas jednego z nocnych spotkań postanawiają zabić swojego szefa, który wykorzystuje je i jest okropnym ekscentrykiem. Pech chciał, że zbrodnia, którą zaplanowały, zostaje w pełni zrealizowana przez nieznanego sprawcę. Do końca historii tak naprawdę nie wiemy, kto jest winien śmierci, a osób, które chciałyby, aby do niej doszło, ze stronicami książki jest coraz więcej. Być może jest to zdradzająca go żona, być może ludzie, którym jest dłużny ogromne pieniądze, a może jest to współwłaściciel, który chce przejąć majątek. Wszystkiego dowiecie się, czytając książkę pod tytułem Zbrodnia w wielkim mieście, do czego serdecznie zachęcam.